Witam was wszystkich w pierwszym odcinku mojej nowej serii z gry Sleeping Dogs. Czym jest ta gra? Niektórzy twierdzą, że nieudolną podróbką Grand Theft Auto, ale według mnie jest to naprawdę dobrze stworzony tytuł, który fakt faktem jest lekkim odwzorowaniem właśnie Grand Theft Auto, ale jednak ma swój klimat, swój niepowtarzalny klimat, więc zacznijmy nową grę, co będziemy przedłużać. Sleeping Dogs jest grą, której realia toczą się w Hongkongu. Przewalają się tam miliony ludzi. Wszyscy oczywiście <laughs> skośni koledzy, żółci.
收到啦。
Kogo my się wcielamy w ogóle w tej grze? Wcielamy się w komisarza Wei Shena.
明白。
Nie wiem, czy to się tak wymawia. Chińskiego nie potrafię.
清楚。OK，各單位準備，同我睇實佢。
I jesteśmy właśnie pod przykrywką w gangach
捉個 Wei Shen 先好啊！
różnych w Hongkongu. Jakie mamy tam zadanie?
I'm not fucking lying.
Oczywiście to, by zdobyć zaufanie bossów i
Relax, old boy. We're on the same side, remember?
條友都幾串喎。
ująć ich. Będziemy starali się z biegiem czasu zdobywać ich zaufanie
有冇貨啊？
Yeah.
i równocześnie zdobywać poziomy też u policji, bo będziemy robili misje i dla jednych, i dla drugich.
咩啊？搵人截住佢啦！
Żeby wykonać następną misję dla właśnie
細路唔好亂嚟啊！
Look, I can get you 3, 4 keys a week.
bossa, będziemy musieli wykonać misję dla policji, dla naszej koleżanki miłej, która jest policjantką.
My shit's not good enough for you?
咩啊？邊撚個啊你？
Kim ty jesteś, koło? No jak widzicie, język tutaj też jest, który będzie na pewno wielu odpowiadał.
Maybe we gotta sort something out, huh?
Napisów nie będę czytał, bo każdy, jeżeli będzie chciał, przeczyta sobie sam.
所有伙計唔好俾佢走得啦！
Dobra. Uwaga wszyscy, nie pozwólcie im uciec. Nie rób mi krzywdy, bo co? Tasak akurat ma fajny. Jego też będziemy mogli... Nie jego dokładnie, nie tak umazanego krwią, ale również podobnych będziemy mogli używać w grze Sleeping Dogs. Biegniemy. Tutaj jest właśnie taki interaktywny tutorial.
który nam pokazuje też, jak grać. Co musimy wciskać, żeby robić dalej. No tutaj jak wpadniemy na jakąś przeszkodę, to on sam nam tutaj no zacięło mi się coś. Dawaj szybko, no toż idę, idę, spokojnie, ogarnij rowa. No idę. Okej, wskakujemy na szynę. Nie wiem, czemu tutaj mi się blokuje. No i czemu ty nas tutaj stoisz? Na co ty czekasz? Na zmiłowanie? Nie ma czasu, lecimy. No ej, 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 ej. Co jest grane? Czemu on nie biegł? Nie kumam tego. Muszę przyznać, że nie wiem, czy to jest wina mojej gry. Ale wina gry chyba nie, bo też grę mam oryginalną ze Steama. I nie wiem dlaczego on tutaj się zatrzymuje. Ogólnie powinien biec dalej. No dobra, cofnę się tam do niego. Ale nie będę tam aż podbiegał. I czemu on nie biega? Co za kretyn. No i teraz biegnie, co za... Aj, niedołęga taki. Skurczy syny. Dobra, biegniemy dalej za Nazem. Aj, nie trafiłem. Jak widzicie teraz i jednak nas zatrzymali. Nie ruszaj się. Ale jednak nie. Biegnij dalej. O, skok wiary jak w Asasynie. Dobra, lecimy. Kolejne drzwi. I tutaj już nas zatrzymali. Nie mamy szans uciec. Ani krok. Policja, nie ruszać się. Jesteś aresztowany. Daj spokój, na pewno się dogadamy, nie?
入到監倉裏面慢慢反省。
<laughs> Czyli nie tylko w Polsce próbują przekupić wszystkich jak się da.
可能會用紙同筆記低。
而且成為呈堂證供。
A propos przekupywania, <laughs> przypomniał mi się jedna taka scena z popularnego programu, w którym właśnie jest sąd
下個禮拜 OK？OK。
i jeden podchodzi do sędzi, daje mu od razu kopertę. No może załatwmy to od razu.
Jackie Ma.
Dobra, jak widzicie, nasz przyjaciel jest w więzieniu.
Believe it, what are you doing here? When did you get back?
Wiecie co, tą scenkę przyspieszę.
Look like
Nie będziemy jej oglądać, nie ma sensu. Przesłuchanie. To jest ciekawsze. No i jedziemy.
It seems that the evidence against you has failed to appear.
Wygląda na to, że nie pojawiły się żadne dowody przeciw tobie.
How do you explain that?
Jak to wyjaśnisz?
You must be a very dangerous man, Wei Shen.
Wei Shen. Wei Shen. Jakoś tak. Chiński język, trudny język.
That's exactly what we want people to think. I trust that my men weren't too rough on you, officer.
Mam nadzieję, że moi ludzie za bardzo się
Might ask them the same question, sir. Those guys are out of shape. Paid off, though. I made contact with Jackie Ma.
Jackiem Ma.
I'm in.
Good work. Use him to get close to Winston Chu. Do whatever it takes.
Zrób wszystko, co konieczne.
Raymond here will be your handler. You'll report everything to him.
Raymond będzie twoim oficerem prowadzącym.
Our intel suggests that Winston is looking for muscle. We need to find a way to muscle.
Więc widzicie, że już tutaj jesteśmy wprowadzeni w tą siatkę i będziemy mieli poszerzać nasze kontakty.
Not in Hong Kong. American gangs, even Asian ones, compared to the Sun On Yee is the most powerful gang.
Look, Raymond. Your name's Raymond.
Nazywasz się Raymond, prawda?
Yes.
Tak, stałem z tymi chłopakami.
I grew up with these guys. I know who they are, what they are.
Wiem, kim są, czym są.
All the intel we won't
Żaden wywiad świata nie da ci takich informacji.
We want the lieutenants like Winston, all of them.
No i to jest prawda. Jeżeli się siedzi w jakiejś organizacji, to wie się dużo więcej niż jakikolwiek
And most of them.
Candidly, Wei, previous attempts to get close to him haven't panned out.
wywiad, niż cokolwiek niż ktokolwiek inny, który będzie obserwował z zewnątrz właśnie tą organizację.
We don't have much to go on. That's why you're here. I'm hoping that you can bring something more to our investigation.
To się właśnie sprawdza. Takie sytuacje różne.
Look, the sooner I'm on the street, the sooner I can start.
Im szybciej znajdę się na ulicy.
Raymond will be in touch.
<laughs> Jak to zabrzmiało.
Oh, and Wei, good luck out there.
Powodzenia, przyda nam się. Ale nie od ciebie. Taki oficer jak ty to nie oficer.
Respectfully, sir, are you sure about him? He'll be under extreme stress maybe for a very long time.
Będziesz działał w olbrzymim stresie, może przez bardzo...
I'm not sure he has the discipline to hold up.
Czy wystarczy mu samodyscypliny, żeby to wytrzymać?
According to the file, he has a history of extreme behavior. Yes.
Ekstremalne <laughs> zachowanie.
And an astonishing number of convictions.
He obviously blames the Triads for what happened to his family. It could turn into a vendetta.
Raymond, Wei Shen is perfect for this job.
Czyli widzicie tutaj, że na triada, czyli te gangi, które rządzą miastem, coś zrobiły naszej rodzinie. Rodzinie Wei Shena.
Więc sprawy osobiste też będą tutaj się na pewno
Wei Shen?
wmotywały.
Great.
Yeah, thanks again, Jackie. I appreciate the
Jakoś tak. Dobra.
Problem, man.
Ten filmik też przyspieszymy.
By the way,
Nie, ogólnie te cutscenki są takie trochę...
still getting used to being back, huh?
Te cutscenki są dla mnie takie trochę nudnawe.
Yeah. Red Pole now?
All this territory is Winston's. But Dog Eyes is pushing in.
Nie wiem, czemu mi się klawisze czasem blokują.
If they're both Red Poles, shouldn't they be on the same side?
Dobra, musimy iść za tym naszym kolegą.
Should be. Dog Eyes always was an asshole. Turns out, the asshole too.
Psiuki zawsze był palantem. Psiuki to jeden z tych bossów jakby
When we get to Winston's, let me do the introductions. They're really too much to look at.
mafii. Ten Winston też.
It's wild the paranoia.
Sun On Yee had a rat. From what I hear,
Słyszałem, że nie dali mu szybko umrzeć.
made it real slow and painful.
No tutaj wiele jest takich ciekawych scen. Wchodzimy. Open the door! Open the door!
Hey, Jill May, how are you, baby?
Jackie, you know my
Jackie, wiesz, że moi rodzice nie chcą, żebyś ze mną rozmawiał.
Parents don't even know me. Once we get to know each other, they'll love me.
<laughs> O,
I'm gonna call the cops!
nikt ci nie pomoże, nie pozwoli się odzywać.
You don't talk to her like that.
No, jak widzicie, czyli będziemy musieli się tłuc. Pierwsza walka, czyli to mi się podoba. System walki tutaj jest bardzo przyjemny. Uuu, ty. Okej. Tak. Uuu, czemu nie popchnął? Co jest? Wykonaj 4 lekkie ciosy, aby móc wyprowadzić potężny cios. 2, 3. Aj, to nie tak. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery. I kończący potężny. Raz, dwa, trzy. Aj. Raz, dwa, trzy, cztery. I potężny kończący. Tu jest dosyć ciekawy system walk. Możemy się uczyć nowych ciosów. Nowe ciosy, różne kontrataki. O, widzicie, jeżeli mamy tak potężny atak, to takie spowolnienie jest naprawdę bardzo, daje naprawdę bardzo dobry efekt. Są tutaj również kontrataki, ale najpierw chwycimy. O, takie coś, nie? Chwycę przeciwnika. Okej.
Kolejny chwyt. O ścianę go. Albo o drzwi, mniejsza z tym. Aby zaciągnąć go na ścianę lub inną przeszkodę. Naprawdę tutaj te ataki z rzucaniem są przyjemne dla nas. Dostał skopa. Kolejny. <laughs> Co, on odleciał szybciej niż ja mu zadałem cios? No, hej, Wei. Atakuj go! Nie chcę tak, no to dostanie. I potężny kończący. Raz, dwa, trzy, cztery. Aj. Raz. Czemu on się tak... I jeden brudkowy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ej. Tak się nie będziemy bić, kolego Chińczyku. Raz, dwa, trzy, cztery. I potężny. Aj. Raz, dwa, trzy, cztery. Coś mi tutaj nie pasuje w tym. Ale rzucimy nim o stół. Tak. Widzicie, takie kończące są naprawdę fajne. Wykonaj chwyt i taki motyw. To jest naprawdę super. Po tym już oni nie wstają. Choćby się nawet zesrali, że tak powiem. To już naprawdę
That looked nasty. You okay?
paskudnie to wyglądało jakieś.
Yeah, I'm okay.
Okej.
Assholes.
<laughs> Cztery.
So, everything's cool?
Wszystko gra?
Well, you're welcome anyway.
Come on, Jackie. Let's go see Winston.
Chodź, Jackie, idziemy pogadać z Winstonem. Czyli idziemy porozmawiać z tym naszym bossem w Hongkongu pierwszym.
Restaurant.
Porozmawiamy z nim i zadecydujemy, co dalej. Zaraz, co ty sobie kurczę blade myślisz?
Man, this is Wei.
<laughs>
Wei Shen. I told you about him, remember?
Naprawdę agresywny.
We can't keep track of your bullshit friends, Jackie.
Żadnych osób z zewnątrz.
Not an outsider. He's prosperity.
Jest
Like us. Gucci all day. Jama, Wei's old school.
No naprawdę.
Grew up with the guy. Oh, prosperity, 點解我唔記 得
Dlaczego ci nie pamiętam?
I've been on vacation.
<laughs> Byłem na wakacje.
Jackie people.
<laughs>
哦，Jackie 話嘅。
No. You should have seen it, Winston. We just beat up 10 of Dog Eyes guys in the parking lot.
No, 10, no może było tam ich 10, ale co tam?
Now
Nie potrzebujecie się kłaniać, spokojnie.
they use some better help.
To był drobiazg.
Winston, I don't like this cocky little fucker.
<laughs> Szczer.
Oh, wait, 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 wait a minute.
Chwileczkę, chwileczkę.
啊，等一陣，I do remember you. You had a sister, right? 係咪啊？
Yeah.
Mimi.
Mimi, Mimi Shen. I remember her.
Bez obrazy, ale niezła była z niej.
Hung out with Dog Eye.
O, nie żyje, zapewne.
No offense. 真係土爆㗎。
Jak już tak mówi, to na pewno is dead.
Where's she now?
She's dead.
啊，
Ach, przykro mi.
唔好意思啊。
Mówisz, że 10 typa, tak?
So, 10 guys, huh? You feel it?
No miałem nie czytać tych ich dialogów, ale niektóre mogę poczytać.
Crazy. Conroy, you know that problem we got in the market? Why don't you take Wei with you? Hey, Jackie, hang back a second. I want to hear more about your friend.
Czyli będziemy musieli załatwić kilku twardzieli na targu.
Great. That's all I fucking.
Tego mi kurcze potrzeba. Tak, świeże mięso do bicia. Nie ma nic lepszego.
So you're the tough guy that's everyone's talking about.
Aha, mam kontrolować. Nie ma problemu. Widzicie, kontry też są zróżnicowane. Okej. Czasem musimy... Ja lubię, jak oni wykonają taki atak, to możemy ich fajnie skontrować. Kontra i teraz ciosy. Tak, tak. Widzicie, to nie jest trudne ogólnie tutaj walka. Walka tutaj nawet jest przyjemna dosyć. Bo nie wiadomo nigdy, co oni zrobią. W sensie później już wyczujemy ich. I mniej więcej każdy ich atak będziemy tak mniej więcej znali.
Hello, boy.
I będziemy mogli ich sobie spokojnie rozkminić. Ale na początku jest to wszystko
等嘢啊！
tak mało znane. <laughs> Właśnie sobie szliśmy. Tak, tak.
And it was just getting interesting.
Winston stary druhu.
Winston, my old friend. So good to see you. How's your family, huh?
What do you want, dog eyes?
Psioki.
Winston, wait, wait, wait.
Bracie, chcę tylko z tobą pogadać.
Man?
To jest właśnie spotkanie naszych dwóch przyjaciół, którymi...
Share the night.
Znaczy jednego wyeliminujemy, czyli psioki. A z Winstonem będziemy dalej trzymać.
Hey, who's the new
Kim jest nowy?
Wait.
To Wei.
You remember Mimi Shen? Back when you first started getting girls from Big Smiley?
Uśmiechniętego Lee. Jaka ksywka? Które... O, za to już masz w mordę na bank.
Wei's your brother.
And I was the first guy who ever stepped.
<laughs> Dźgnął przy... O hello. Co do kurwy?
Seriously, Wei? I apologize.
Że twoja siostra... <laughs> O, lubiła mi po... Naprawdę dialogi tutaj rozwalają, nie?
Siwa in the warehouse.
Różne gry są tego typu, ale dialogi właśnie w tym mnie urzekły.
Hey, I wouldn't mind
Chętnie zajmę <laughs> jej czymś usta. O!
Yeah.
Zmienił się. Kiedyś był moim przyjacielem, Jackie.
Jack, you two go.
Idźcie we dwóch na nocny targ i upewnijcie się, czy rozumieją tam co, że to ja nim rządzę.
And you fuck up anybody who tries to get in your way. I want to send a fucking message.
Czyli będziemy musieli iść na ten nocny targ, by przejąć haracz dla Winstona, ale tym się chyba zajmiemy już w następnym odcinku. Na pewno zajmiemy się tym w następnym odcinku, więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobała ta seria. Chwila, przekręcę kamerę. O. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam na następny odcinek, który ukaże się już za 2 dni. Więc czekajcie i do zobaczenia. Cześć!